Siemanko widzowie, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Survival następny raz. Ale pierw zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz miły albo niemiły. No i co, daily codziennie 16. No i lecimy. Ogólnie widzowie, potrzebuję itemów do przejścia gry, bo podpowiem wam tak, że na następnym filmie, no, będziemy potrzebować tych itemów. Dobra. Trzeba pierw zrobić skrzynkę. W ogóle ile ja mam tych... Po ostatnim chyba odcinku to mam tych jajec. Ustawimy w sumie tutaj skrzynkę. I tutaj będziemy mieli wszystkie rzeczy. Dobra, ja to wezmę do EQ i wszystko to przenoszę. No ogólnie na pewno będziemy potrzebować zbrojek lepszych, jakichś diamentowych, całych. Nie wiem dokładnie jakie sety ma mój brat, bo będziemy oczywiście przechodzić z moim bratem całą grę. Ale... Znaczy będziemy go rozwalać smokiem, a ja pójdę do NCT i będę chciał już nagrać osobny odcinek z tego. Idziemy sprawdzić jeszcze w magazynie, czy nie ma żadnych potrzebnych surowców i idziemy oczywiście do mojego brata tam do bazy. Czy niczego nie ma? Dobra. Czy tutaj coś mamy? Mamy żelazo, to sobie przepalimy. To się zawsze przyda. Czy tutaj coś jest? Nie wiem, nie widzę. Dobra. Tutaj nie ma. I tutaj wezmę sobie wodę, bo się przydaje do water, no tych water skill. Więc a, jeszcze musimy iść po rzeczy z ostatniej wyprawy, ale to jak nie widzieliście, to obejście odcinek, jak wchodziłem do Netheru. Tam była cała tutaj, o, tak tu. Diamenty mamy tutaj. Dobra. Mamy 7 oczu kresu. I to. Więc idziemy jeszcze na pewno. Idziemy po Endermany, żeby pozabijać, bo potrzebujemy po prostu więcej tych, Boże Święty. No, tych. Okej. No, oczu kresu, dobra, to się przyda, to się przyda. Jedzonko też będzie trzeba ogarnąć oczywiście, więc... Ale z jedzonkiem to już sobie poradzimy, ponieważ mamy w magazynku. Teraz możemy w sumie zrobić sobie... Pozbierać żelazo, bo w sumie to jest ważne. No będziemy lecieć z żelaznymi secikami, bo w sumie tylko tak się opłaca lecieć, ponieważ Będziemy mieli szybciej właśnie do tej bazy. Znaczy, ja pierdzielę, co ja mówię? Co ja mówię po prostu, widzowie? Nie wiem, co ja w ogóle mówię. Po prostu mnie nie słuchajcie. Znaczy, słuchajcie mnie. Kurde. Muszę sobie zmienić F-ką, dobra. Chodź tu. Kochamy głupi. A ja nie mam jedzonka jeszcze. Nie mam creepa omen. Creepa omen. Ej, dobra, tu byłem. To wiem gdzie... O, tam jest wyjście, dobra. Nice, nice, nice. Idę to szybko przepalić. Siema, creepa. Creepa. Oh man. O kurde, drugie... Ile ogórsów było tutaj? Tu w ogóle co tu mamy? Bo tu nawet nie wiem, co tutaj jest. To jest po prostu takie wejście jakby do kopalni, która jeszcze nie jest zaczęta w ogóle. To jest od początku w ogóle prawie serwera. To było chyba pierwsza budowla, jaką nie, pierwsza budowla to była jak domek zrobiliśmy, a to była druga. Sama taka po prostu zejście do kopalni. Dobra. Tu widzę, że już nam się przepala jedzonko, które jest bardzo ważne. A teraz tutaj widzę, że coś się nie przepala. Biorę to. Kurde, nie wykopałem żadnego węgla, to było głupie. Idziemy po coś do przepalania, żeby to przepalić. Mam nadzieję, że coś w ogóle tu będzie w magazynie, bo tu prawie nic nie ma. Ponieważ tak. Tak, ponieważ tak po prostu. Wziąłem już troszeczkę rzeczy, które mi się na pewno nie przydadzą. Więc dobra, idziemy. 26 tutaj daję. Dobra, tutaj dam tak, że najpierw to zrobimy, tym będziemy przepalać. Dobra, i potem będziemy przepalać tymi dwoma schodkami. Dobra. Nie jest tak źle. Dobra, tutaj widzę, że 15 się przepaliło, 16. Ale tu widzę, że jakoś to wolno idzie, więc dam tak. Dobra, i 15 żelaza. Można już z tego coś dosyć fajnego skraftować. Dobra. Nie mam patyków, ale mogę sobie zrobić patyki. Zawsze się przydadzą. Potrzebujemy, jak już mówiłem, siekierki. Tego. Siekierki i dwóch siekierek i dwóch kilofów. Dobra. 3 żelaza nam zostało. O, jeszcze potrzebujemy to do obcinania.
Dobra, zrobione i mamy wszystkie rzeczy takie z żelaza, oprócz zbroi mamy już zrobione, więc teraz będziemy aktualnie robić całe zbroje. Dobra, odkładam to i to na pewno nam się przyda w przechodzeniu gry. Dobra, teraz następnym naszym celem będzie nożyczki i golenie owieczek, ale najpierw trzeba znaleźć biom, na którym w ogóle będą te owieczki. Dobra, widzowie, mamy pierwszą owieczkę. Dobra, mamy kolejną owieczkę. Ile nam dałaś? Jedno tylko. O, dwie nam dała czarna. No czarne to są jakieś inne. Brązowe też. Brązowe i czarne nas lubią, a biali nas nie lubią. To jest trochę dziwne. Pierdzielaj. Nie podejdziesz teraz do mnie. Nie podejdziesz do mnie. Nie podejdziesz do mnie. Nie podejdziesz do mnie. Nie pozwolę. Nie pozwolę. Nie podejdziesz. Nie. Nie. Nie podejdziesz. Nice. Nie żyję. Nie no, ale ja się zastanawiam, że zginę jeszcze. Ender Pearl mi nie dał. Nie no, co za gienio. Co za gienio totalny. Jeszcze nie, no to ja jestem jakiś... Chyba to mój brat był. No tak myślałem, że mój brat był. Se wezmę lawę. Bo w sumie nie brałem jeszcze lawy. Co jest? Czerwona owca? Wód? Daj mi. O kurde. Sorry. Sorry, sorry. Nie obrażaj się tak na mnie. Dobra, to już jest moja chalupka. I idziemy zobaczyć, ile będzie z tego łóżek. Ale no, ale jakby się udało... A nie, gdyby się udało nie, białą. Ale może... Ej, a może ja mam białą? Bo pamiętam, że miałem jedną białą i... Ale dobra. Szkoda, że tych dywaników nie można zrobić wełny, bo bym się bardzo cieszył, jakby się dało. Dobra, idziemy zobaczyć, co się tam przepaliło, co nie. Na pewno się żelazo przepaliło, to wiem. A, jeszcze nawet nie całe. Tutaj chickensy. Dobra, tutaj zamienię. 14 tylko żelaza się zrobiło, więc... Dobra. Idziemy. Dobra. Rozdzielę sobie na 3 kubeczki, żeby mieć tutaj teraz dla siebie i odkładam to, co tam miałem odkładać. Robimy tak. Tak. 4 łóżka już czerwone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 łóżek, czyli dla każdego po 3. To my możemy zrobić jeszcze 2 dla każdego po 4. I myślę, że nam na pewno tyle wystarczy łóżek. A weźmy brązowe, bo mamy w sumie jedno chyba brązowe. Nie, białe też mamy jedno, ale brązowe jest lepsze. Po prostu od samego początku było ze mną. Więc po prostu dajemy brązowe i białe i tyle nam wystarczy. Dobra, czyli jedyną rzeczą jest zbrojka, którą teraz właśnie będziemy robić. I ender perły. I to wszystko w sumie. Klata i hełm wjeżdża tutaj na rejony. Dobra, mamy klatę.
Hełm, dobra. Myślę, że wystarczy, dla pewności na pewno wystarczy. Łuk, dobra. Bierzemy to, bierzemy to. Czyli teraz nam brakuje tylko perełek i zbrojki. Więc teraz możemy iść w sumie po perełki, ale ja właśnie nie mam tej zbroi, więc mogę zginąć. Więc odłożę sobie po prostu wszystkie rzeczy, bo nawet jak stracę tą zbrojkę i jakieś tam narzędzia, to nie będę nawet ani troszeczkę smutny, więc nawet zapomniałem, że ja ich zaatakowałem w innym filmie, ale to już musicie zobaczyć. I oni mnie teraz będą gonić. No, ja PDD. Ja PDD. No, ja nie wierzę. Dobra, po prostu ucieknę i najwyżej jakoś tam wrócę, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak wrócę, ale dobra. Gdzie są endermany? Tam jest ten Giacix. Tu na dole mi się wydaje, że będzie ich troszeczkę więcej. Więc... Ale ostatnio jak widziałem, to widziałem czterech naraz. I tam sobie tak wyfarmiłem. Tylko jest taki problem, że ja mam... O kurde. No i kurde, zginąłem. No właśnie, chciałem powiedzieć, że mam taki problem, że... No, nie mam właśnie tej zbroi. Więc trochę Lipton. 7 nam wystarczy. No jak mamy blisko, to może nam wystarczy. Ale jak mamy na jakichś gigantycznych kordach, to nam nie wystarczy. Więc kurde, gigalipa, gigalipa, gigalipa. Ja już sobie to ogarnę poza nagraniami. Te perełki i to żelazo. Więc mam nadzieję, że film wam się podobał. No i co? Siema i do zobaczenia jutro o 16.